Cześć, witam. W dzisiejszym odcinku chciałbym Was zabrać na YouTube'owy kanał pewnej osoby, bo nie wiem, czy wiecie, ale nasz polski Benjamin Button lub nasz polski odwrócony Michael Jackson, bo Michael Jackson chorował na bielactwo, a ta osoba wydaje mi się, że choruje na czerniactwo, czyli z białej osoby zamienia się w osobę czarnoskórą i jeszcze trochę, a będzie wyglądał jak logo z margaryny Palma. I ta osoba ma dziecko i partnerkę życiową, a ta partnerka życiowa ma kanał na YouTube. Ale teraz sobie możesz pomyśleć, dobra pan J, Michale Jóźwik, o co ci kurwa chodzi? O jaką osobę? No proszę państwa, chodzi mi tutaj o Maję Rutkowski. To z, do pewnego czasu była to Maja Plich, ale to jest Maja Rutkowski, proszę państwa. Ma kanał na YouTubie, dwanaście tysięcy subukcji, dwanaście i pół kafla subukcji, sto dwadzieścia sześć filmów, czyli w kurwę. Fajna, fajna belka. Maja pije sok, używa jakiś chyba krem. Tutaj jest Gucci, czyli Gucci, Gucci i jakaś sokowirówka do robienia kurwa zdrowych sosów z chuja. No nie. Do robienia zdrowych sosów z na przykład z szpinaku. I pani Maja Rutkowski, jak widać, przeglądałem sobie poniekąd. Ma spory wybór filmów. Naprawdę człowiek musiałby chyba zrobić live streama, aby prześledzić cały kanał, bo byli w Dance of... Ona była w Tańcu z Gwiazdami. O mój Boże, wjazd na bombie, czyli co? Rutkowski wszedł na bombę? Jak W K Dzik, owca z W K Dzik, czy po prostu... Nie. Bo zatopię się za bardzo głęboko w ten kanał. Chciałem obejrzeć dzisiaj konkretnie z wami jeden film o nazwie Dziesiąte urodziny Dziesiąte urodziny Krzysia Juniora Rutkowskiego. Nie przedłużając, zobaczmy dziesiątą rocznicę urodzin Krzysia Juniora Rutkowskiego w stylu wojskowym. Wiecie, zbliża się wojna, to i dzieci trzeba szykować pod to, tak? Okej, let's go. Ta sokowa nuta. Kurwa, mi się wydaje, że Maja Rutkowski, ona sama montuje te filmiki.
Ty, tutaj jest dużo sponsorowanych w ogóle miejsc. Yy, Alfa Fan i cukiernia yy, Roswka. Ruszawka? Jakaś cukiernia, więc yy, Krzysztof Rutkowski lub Maja Rutkowski potrafią ogarnąć kurwa sponsoring na urodziny swojego syna. <laughs> I ta, zawsze mam bekę z tego ustawiania, nie? To jest takie typowo polskie, czyli masz te ławki takie festyniarskie, ławka i, i stół drewniany i zawsze na środku jest właśnie Coca-Cola lub Mirinda, albo Coca-Cola lub Sprite, albo Coca-Cola lub woda gazowana, albo lub Coca-Cola lub woda. Tutaj ewidentnie no alcohol. No i to już oznacza stypę, nie? Nieważne, czy urodziny ma dziecko, czy nie, musi być alk. Tam jeszcze widzę, mm, ale takie ogóreczki małosolne, to bym opierdolił. Dwa torty, też bym to wjechał w te dwa torty. Tam chyba widziałem chleb, nie? <laughs> W ogóle się, będą się łamać chlebem. Tam jest chleb na parapecie, ty. O, zaczyna się. On ma rejestrację E sześć Zorro? <laughs> Ja pierdolę. On jest Zorro? Od kiedy? Ty i ten, to nie jest bus bojowy, ale transporter opancerzony, to też jest hit, że Rutkowski ma transporter opancerzony. <laughs> Jak on, w ogóle Rutkowski, wiecie jak on wygląda? On wygląda jak figurka. Jak masz figurkę He-Mana czy coś w tym stylu, to on wygląda jak taka figurka. On nie wygląda jak człowiek, on wygląda, jakby go wzięli z Madame Tussauds. Wiesz, o co chodzi? On wygląda jak... Może jego stary jest kurwa z wosku. To jest hit. I co? Jest i on w plejnie, w jakimś tam, nie wiem, no Rutkowski by pasował do freak fightów, bo on ubiera się tak samo jak Ferrari, olejniki i tym, i, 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 i tym podobni ludzie.
Proszę bardzo.
Ja nie wiem, czy kojarzycie twórczość ym, tego, The Synthetic, ale ja no, takich ludzi nazywam gumowi ludzie, bo oni autentycznie, zobacz, zobacz jak oni wyglądają, patrz. Jak gumowi ludzie, jak y, nie ludzie.
Panie pułkowniku!
Wartę honorową wystawia Rutkowski Patrol.
To on jeszcze paparazzi ściągnął. W ogóle ci ludzie jak się patrzą w ogóle z, z trochę z zazdrością, trochę z zażenowaniem, trochę dobra, bo wypada tam być. W ogóle kurwa, jak można się ziomkować z Krzysztofem Rutkowskim? Wydaje mi się, że Krzysztof Rutkowski może być bardzo śliską osobą. O.
Wszystkiego najlepszego, dużo zdrówka i spełnienia.
Dostał dużo prezentów.
Zobacz, zobacz, kto przyjechał do ciebie.
Niesamowite, że właśnie idziesz na urodziny i twój stary zorganizował tam ściankę. Szkoda, że tam nie ma media room jak na tych freak fightach, że jest w ogóle, wiesz o co chodzi, reklama T V, pal hajs. Kurwa, ile dzieci do nich chyba z przedszkola ściągnęli. Czajcie, jakby przynajmniej połowa z tych dzieci zaginęła, ile zleceń by miał Krzysztof Rutkowski? <laughs> To jest realny plan. Czaicie, jakby teraz te dzieci zaginęły.
Trzy lata minęło. Trzy lata temu było spokojnie. Było pięknie, cudownie, kolorowo. Dzisiaj budzimy się zupełnie w nowej rzeczywistości. Jesteście dojrzałymi, myślącymi dziećmi, które wiedzą, że nieopodal was, bo tylko siedemset kilometrów stąd,
Ten im o wojnie mówi na Ukrainie. Dawaj, wyświetl na tym, na projektorze filmy z dronowania.
dzieci w waszym wieku również chciałyby obchodzić tak urodziny jak wy dzisiaj, tutaj z Juniorem. Gdzie samochody pancerne również stoją przed ich domami, ale niejednokrotnie samochody pancerne wroga, gdzie giną dzieci w waszym wieku. I oby życzenia, które przede wszystkim zostały złożone dla Juniora, to by nigdy nie dotknęła sytuacja taka, jaka dotyka dzieci na Ukrainie czy w Palestynie. Tam, gdzie również giną dzieci i przeżywają tragedię ich rodzice i one same, gdzie siedmiu
Rivia, dobry sok. W ogóle co to za statement? Ty, te dzieci mówią, o czym on w ogóle gada? Ty, pokaż jeszcze dziecko tam jakie wystraszone.
jeszcze nie jest świadomy tego, że nie ma nóg. A jego
O ty, co on powiedział, że dziecko... Czaj.
chłopiec, który chce wstać i pobiegać, i one same, gdzie siedmioletni chłopiec, który chce wstać i pobiegać, jeszcze nie jest świadomy tego, że nie ma nóg.
<laughs> On tym dzieciakom gadał, jakiś dzieciak na Ukrainie czy w Palestynie, który, które chcą biegać, ale wiesz co, nie mają nóg. Chcecie zobaczyć zdjęcia rozerwanych nóg? Ej, chcecie zobaczyć, jak rzuca się na głowę granat z drona i co się dzieje z głową? Ej, chcecie zobaczyć, jak płoną ludzie? Ej, chcecie zobaczyć, jak wybuchają czołgi, w których jest dziesięć osób?
A jego rodzice nie żyją. Dlatego też takie sytuacje jak dzisiaj mamy tutaj, w Polsce, mamy Imprezy w stylu wojskowym.
Starzy jeszcze nie żyją.
Oby ona tylko była imprezą w stylu wojskowym, że gdyby, żeby nigdy nie dochodziło do sytuacji takich, że wojsko wa- was broni, czy jesteście mm, jako żołnierze.
Czy to są życzenia od Krzysztofa Rutkowskiego? Ej, bachory, cieszcie się z tego, co macie, bo za jakiś czas możecie nie mieć nóg, kurwa, a wasi starzy będą martwi i będziecie żarli w ogóle kocią karmę razem ze swoimi kotkami gdzieś w piwnicach.
Żebyście zawsze żyli w spokoju, w dobrobycie i tak, jak jest to dzisiaj i każdego dnia, który przeżywacie w naszym mieście. Także tu, tu jest oddanie dla was w tym momencie przede wszystkim spokoju, spokoju i przede wszystkim spokoju po to, żeby wam się dobrze żyło.
No, teraz czas się pozabijać.
Za to się.
Dziękuję bardzo. I od nas też, Krzysiu, najlepsze życzenia. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
O, Oliwia taką ściankę piękną ci zrobiła.
Pewnie, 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 pewnie.
Spoko, jakby się tu Ewa Tylman po... A, ona już nie żyje. Nieważne. Rutkowski już formuje małych Wagnerowców. <laughs> W sumie wysłać dzieci do walki z dziećmi w Afryce? Bo tam też są przecież yy, dzieci żołnierze. To po prostu dzieci zwalczą dziećmi.
Jak tam było, kochani?
O, dredziasty przyszedł.
Mówcie, jakie emocje?
Wszyscy byli pierwszy raz.
Byliśmy wszyscy pierwszy raz, było bardzo trudno i
Wszyscy byli pierwszy raz teraz.
Oni wyszli z gangbang room.
daliśmy radę.
<laughs> Oni wyszli, kurwa, z Glory Hall. Nie no, to są dzieci. Kurwa, ty. O mój Boże, on wygląda jak ten. Jak Bob z lat siedemdziesiątych. Ty, kojarzycie taki serial już w lata siedemdziesiąte? On wygląda jak Bob, tylko że bez tej peruki. Bo on był łysiejący, ale autentycznie to jest Bob.
No?
Już mieliśmy do ciebie dzwonić. Ukryte drzwi, ukryte drzwi, ale daliśmy radę.
Jaki Bob?
Życzę ci, żebyś
Ej, przecież po tych facetach widać, że to są jacyś śliscy ludzie, co? Te kajdany złote, te łososiowe koszule,
zawsze niczego nigdy się nie bał.
te kurwa case'y pozłacane do iPhone'ów, wiesz o co chodzi?
Żebyś zawsze wytrwał w boju, żebyś był jeszcze bardziej odważny niż tata, żebyś podejmował trudne decyzje, takie, które nieraz się przerastają i takie, gdzie stoisz po lewej stronie i tam jest sto osób, po prawej jesteś tylko ty.
O.
Jeżeli masz rację, nigdy z niej nie rezygnuj, to najważniejsze. A w tej kopercie masz również emblemat samochodu, którego ci życzę, żebyś miał minimum na osiemnastkę, a później sto razy lepszy. Piąteczka. <laughs>
Który już zamówiłem ci na osiemnastkę, bo parę lat się
Który już ci zamówiłem na osiemnastkę,
Jak taki ziomek do ciebie podchodzi, nie? Jak ten typ tutaj. I on chce, jak oferuje ci wejście w spółkę czy wspólny biznes, no słuchaj mordo, będzie dobrze, to ja osobiście bym wiedział, nie no, chyba, chyba mnie wyrucha.
minimum na osiemnastkę, a później
Albo że wysyłasz C V do takiego typa i to jest twój szef na rozmowę o pracę. Wiesz o tym, że mogą być problemy z wypłatą pensji <laughs> lub z wypłatą nadgodzin.
sto razy lepszy. Piąteczka.
No ale oczywiście mogę się mylić, nie? Ale to ja tylko tak, wiesz, no to, to jest komedia, to jest żart, to jest, wiesz o co chodzi. To jest stand-up.
Który już zamówiłem ci na osiemnastkę, bo parę lat się
<laughs> Równie dobrze może być to zajebisty typ.
Który już ci zamówiłem na osiemnastkę, bo się...
Niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, einmal, einmal, niech lieben, lieben nam. Niech żyje nam. Brawo! Uuu. O co chodzi z tymi warkoczami teraz? One z czego są robione, kurwa? Z winorośli? Beka w ogóle, jak kiedyś wyglądał Krzysztof Rutkowski, a jak wygląda teraz. Autentycznie to jest Benjamin Button.
Tomaszowa Mazowieckiego.
Kurwa, ty, to był szalik w moro? Patrz. Wzór dziewięć dwa.
Z Tomaszowa
Zobacz, jaki szalik, ty. <laughs> Kurde. Skąd taki szalik?
Mazowieckiego.
Nie mam fajne. Fajne? No. Mega, nie?
Rzecz ma dużą girę, ty. Co to Krzysztof Rutkowski kupił od Rafonixa te zwroty z Amazona? <laughs> Czy kurwa z Factory?
To dla mnie? No. Nie gadaj. Tak. Też zobaczyliśmy.
A tutaj, kochani
Ten ziomek jak stanął. To są, jak jesteś tym nastoletnim ziomkiem i masz kukuryku, nie? Bo mam nadzieję, że to jest po prostu, bo miał czapkę, bo było zimno, wiecie, taką wełnianą, niż po prostu matka stwierdziła, że on będzie miał taką fryzurę.
A tutaj, kochani widzowie, ta piękna fryzura dzięki chłopakom właśnie. Chłopcy, powiedzcie, co ja dzisiaj mam za warkoczyk. Jak
O nie, Wanna Dreads, ty, ona jeszcze na współpracę zrobiła se warkoczyki. <laughs> Czaj, dostajesz maila, nie? Jako, nie wiem, o, y, macie, jesteście fryzjerami takimi rasta, co robicie dready, warkocze i dostajecie maila od Mai Rutkowskiej, że słuchajcie, może współpraca, przyjdziecie na urodziny Krzysztofa Rutkowskiego Juniora w stylu militarnym i po prostu za barter upierdolicie paru dupom dobre włosy, nie?
ta fryzura się nazywa?
Ta fryzura to są warkocze bokserskie. Teraz jest to taka forma wygodnej, kolorowej fryzury, którą można sobie przez parę dni ponosić.
A gdzie, chłopaki, was znajdziemy w Łodzi?
W Łodzi? W Łodzi można nas znaleźć na Piotrkowskiej dziewięć. Tam jest nasz salon fryzur
W Łodzi to tylko jedna ulica jest, Piotrkowska.
A na Instagramie, na Facebooku?
Jeżeli masz firmę na innej ulicy niż Piotrkowska, to twój biznes nie, nie istnieje, bo ludzie już nie wiedzą, jak się tam dostać. Rudy.
Wszystkiego najlepszego, żeby był taki najukochańszy, najpiękniejszy, najcudowniejszy mój i kobyła!
Boże, to...
Dobra, jest okej.
<laughs> Tak go wymasowała, jak ten, jak masę na chleb. Wiesz, o co chodzi? Jak ugniatasz masę, mm, ciasto na chleb, nie? Jak pieroga go ugniotła.
Żebyś zawsze się bardzo dobrze uczył, bo na pewno mama chce to usłyszeć. I żebyś miał mnóstwo przyjaciół, był szczęśliwy, tak, Krzysiu? Dobrze.
No a co innego można powiedzieć, żebyś był odizolowany i był szkolnym strzelcem na wzór amerykański.
Impreza jest fantastyczna. Bardzo się cieszymy, że możemy tutaj być.
Ziomek jak se krawat na wyjebaniu na... <laughs> zawiązał, ty.
Składamy juniorowi życzenia wszystkiego najlepszego.
O, dobra, tam, tam jest barszczyk, okej, tam jest barszczyk specjalny. Wiecie jaki barszczyk, nie? Dzieci mają swój, kurwa, tymbark, ale dorośli, no tam nie mogło być inaczej. No Krzysztof Rutkowski.
I trzeba powiedzieć prosto. Sto lat, sto lat, niech żyje Krzysiu nam.
Dużo przyjaciół, żeby
A jest Merlot, jest wineczko. A jak jest wineczko, to i musi być coś mocniejszego. Wiadomo, wino dla kobiet. A jest wódeczka, jest, proszę <laughs> państwa, obok tego Rieslinga ym, z Lidla. Jest tutaj wódeczka, wyborowa chyba. Albo jakiś sztok.
się bawił tak dobrze jak na tej imprezie dzisiaj.
Krzysiu, samej radości, pomyślności, wszystkiego, wszystkiego najlepszego, spełnienia marzeń.
Krzysztofie Mały, mały Krzysztofie Rutkowski, życzymy Ci szczęścia, zdrowia.
Dobra, to też jest jakiś Don Vito, ty, nie? Zobacz, wszystko pozłacane. A to jest ten sam, dobra, to jest ten sam Bob. Już myślałem, że...
Resztę wszystkiego, żebyś był po prostu mądrym człowiekiem i kontynuował karierę taty.
Życzę ci wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Zdrówka, szczęścia, pomyślności.
To mu już nieźle życzyłeś, żeby kontynuował karierę taty. Życzysz mu, żeby został pozbawiony uprawnień, które zdobędzie kiedyś? Życzę tobie, żebyś uzyskał uprawnienia, a potem je stracił.
Czego sobie tylko wymarzysz. Żebyś spełniał swoje marzenia. Najcudowniejsze, najskrytsze.
Wszystkiego najlepszego, dużo zdrówka.
Ty, Oliwka Brazil przyszła. <laughs> Oliwka Brazil.
Żeby cię nie bolała.
A nie, to nie ona. Już myślałem.
Daj buziaczka babci, daj.
Żebyś rósł zdrowy.
Ten już zmęczony w chuj jest. I wódeczka, patrzcie, tyle tej wody jest. Ale ta, ta nieotwarta, bo jeszcze banderolka cała jest.
Duży i silny.
Samych słodkości, Cudnych dni, żeby nas odwiedzał.
Kasztelan.
Najlepszych kumpli,
<laughs> Kasztelan z puchy zajebany i ogień.
dobrego towarzystwa i samych przyjaznych przyjaciół.
Tam wszyscy na... Tam od wszystkich zionęło.
Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin dla Krzysia. Niech będzie zdrowy, szczęśliwy i będzie miał wiele przyjaciół.
Wszystkiego najlepszego dla Krzysia, żeby miał dużo pieniędzy, dużo przyjaciół i dużo zdrówka.
Ciekawe, czy oglądały stu kiedyś.
Bo ja myślę, że Krzysiu ma takie osoby wspaniałe jak Patrycja obok siebie i ma wszystko. Najważniejsze mieć takie właśnie cudne, kochane osoby, na które zawsze można liczyć. Chociaż Patrycja ma sto kilometrów do Łodzi, zawsze jak zadzwonię, godzina i jest. I wiem, że zawsze mogę na nią liczyć. I dziękuję ci za to. <laughs> Życzę ci, żebyś zawsze się otaczał takimi osobami, jakie masz wokół siebie i żebyś był zawsze szczęśliwy, żeby, żebyś zawsze robił to, co kochasz, bo jeśli robisz to, co kochasz, to nigdy nie przepracujesz ani jednego dnia.
Gdy się dowiedziałam, że są tutaj urodziny Krzysia, bardzo się ucieszyłam, ponieważ byłam już tu kiedyś ze znajomymi i naprawdę jest tutaj bardzo fajna zabawa, można spędzić za- bardzo fajnie czas ze znajomymi i bardzo polecam to miejsce, Alfa Fun.
A, no jakieś miejsce polecili, ale ja już bym był właścicielem, no to bym się zirytował trochę, bo było to niewyraźnie powiedziane nazwa. Alpha Fun. Let's Party! Alpha Fun, Wanna Dreads i cukiernia Rozawka. No trzeba przyznać, że udało się ogarnąć jakiś sponsoring. Proszę Państwa, obejrzeliśmy właśnie urodziny Krzysztofa Juniora Rutkowskiego. Była, był to fenomenalny voyage, voyage i mam nadzieję, że będę mógł obejrzeć może na jakimś live streamie wszystkie epizody na kanale Mai Rutkowski. Bo content ma potencjał. A tymczasem dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Auf Wiedersehen.